Paulina Krupińska wbija szpilę innym gwiazdom o formę spędzania świąt. Ma rację? Paulina Krupińska swoją przygodę z showbiznesem zaczynała od modellingu i wyborów Miss Polonia. Teraz jednak jest lubianą prowadzącą Dzień Dobry TVN. Wspólnie z Damianem Michałowskim tworzą zgrany telewizyjny duet. Prywatnie natomiast Paulina jest żoną Sebastiana Karpieli-Bułecki, z którym ma dwójkę dzieci. Jak przyznaje w rozmowie z Faktem, jest straszną nudziarą w kwestii świąt i zawsze spędza je w tradycyjny sposób. Z rodziną. Nie wyobraża sobie, żeby w tym czasie pojechać na egzotyczne wakacje. A przecież wiele znanych gwiazd właśnie na taki krok się decyduje. Fakt, jak zamierzasz w tym roku spędzić święta? Paulina Krupińska, jestem straszną nudziarą, ale lubię te nasze tradycje i to, że wybieramy zawsze Polskę, rodzinę. Nie wyobrażam sobie spędzać świąt pod palmą. Ale oczywiście niech każdy żyje jak chce. My jednak co roku Wigilię spędzamy u moich rodziców. A w pierwszy dzień świąt jedziemy na Podhale, a tam jest trochę rodziny do odwiedzenia. Czyli wszędzie przyjeżdżasz już na gotowe? Czy sama też coś przygotowujesz? Zawsze przychodzę już na gotowe, śmiech. Moja mama jest świetną panią domu i organizatorką Wigilii. A ja uważam, że każdy dom powinien mieć zawsze jedną gospodynię. Poza tym w tym roku mam dyżur wigilijny w Dzień Dobry TVN. Więc przyjdę do domu już umalowana, uczesana i to jest wspaniałe. Na co dzień sama dużo czasu spędzasz w kuchni, lubisz w ogóle gotować? Lubię gotować, ale stawiam na szybkie rozwiązania. Jestem taką osobą, która lubi być dobrze zorganizowana i nie chce siedzieć w garach kilka godzin. A jak w te święta będzie u was prezentami? Czy będą one raczej symboliczne i czy już napisałaś list do Mikołaja? Przyznam, że ciężko mi kupić prezent, coś, co mnie zaskoczy. Dlatego zawsze mówię Mikołajowi, czego potrzebuję i lubię dostawać praktyczne prezenty typu mikser, suszarka do włosów, czy prostownica. Poza tym my dorośli staramy się robić sobie tylko symboliczne podarunki. A pieniądze, które mielibyśmy przeznaczyć na drogi prezent, wolimy przekazać potrzebującym seniorom albo dzieciom. Absolutnie bez sensu jest kupowanie kolejnych ramek, piżamek, skarpetek, czegoś, co po prostu jest nam zbędne. Tutaj 30, tutaj 50 zł i nagle możemy komuś zrobić naprawdę wyjątkowy prezent.
Komuś, kto się tego totalnie nie spodziewa i kto nie ma tak dobrze w życiu, jak my. Jestem z tych osób, które wolą dawać prezenty niż je dostawać. Tego samego staram się uczyć nasze dzieci. Później będą ci dziękować za taką naukę. Zastanawiałaś się kiedyś, jaką chciałabyś mieć emeryturę, co będziesz robić? Chciałabym mieć dużo wnuków. Żeby mój dom był domem otwartym, żeby te dzieciaczki do mnie lgnęły. One zawsze dają ogromną energię i są takie prawdziwe, nie kalkulują niczego. Chciałabym być babcią takiej konkretnej gromadki i mieć swój ogródeczek. Swoje konfiturki i tego typu rzeczy. Do tego planuję być bardzo aktywną emerytką. Codziennie jeździć na rowerze, spotykać się z moimi przyjaciółkami i wspominać nasze imprezy. Dlatego teraz muszę zacząć imprezować, żeby mieć co wspominać. I na pewno nie będziesz miała ani jednej zmarszczki. Ostatnio pokazałaś swoją twarz z wbitymi igłami, bolało? Absolutnie. Nie dość, że taka akupunktura jest bezbolesna, to dodatkowo jest to naturalny sposób na super wygląd. Nie stosuję żadnych sztucznych wypełniaczy, kwasów, botoksów. Nigdy tego nie zrobię. Jedyne, na co się zdecyduję, to może na grzywkę, która zakryje poharatane czoło, śmiech. Rozmawiała Agata Reszko. Paulina Krupińska zdradziła zaskakujący sposób na zmarszczki. Co zrobi ze swoim czołem? Sebastian Karpiel-Bułecka myślał o najgorszym. Jego życiem rządziła okrutna choroba.